Witajcie w pytaniach i odpowiedziach. Dzisiaj pytanie o nieświadomą ofiarę zaklęcia. Posłuchajcie odpowiedzi. Pytanie brzmi tak. Czy bez mojej wiedzy, bez mojej zgody i bez mojego udziału mogę zostać ofiarą zaklęcia? Ja przez życie idę bez strachu i wierzę, że jeżeli żyję zgodnie z Panem Bogiem i stanowczo zabraniam złemu duchowi wchodzić w reakcję ze mną, w interakcję ze mną, to nie ma szans, żeby zostać ofiarą zaklęcia. Czy mogę taką postawę przyjąć? Ponieważ są też świadectwa na YouTubie i też niektórzy księża o tym mówią, że może być inaczej. Dobrze, odpowiem Ci najpierw z mojego doświadczenia duchowego, które mam. Nie ma takiej możliwości. Aby otworzyć serce dla demona, potrzeba po prostu się na coś zgodzić. Aby ktoś mógł swoją siłą duchową jakąś zaklęcie na mnie wprowadzić, siłą duchową zła, żeby mi zaszkodzić, żeby zły duch wszedł w moje wnętrze, to potrzebna jest moja zgoda. Jakaś zgoda, ponieważ zgoda nie oznacza, że ja powiem, wchodź teraz we mnie, zły duchu. To nie znaczy, że to jest zgoda, tylko taka. Mogę być na przykład zgodzić się na to przez to, że nienawidzisz męża. I to jest otwarcie na złego ducha. Albo, że życzysz komuś nieszczęścia. To też jest otwarcie na złego ducha. Albo nie chcę przebaczenia, nie chcę pojednania. Czyli możemy się w taki sposób pakować gdzieś w relację ze złym duchem. Mogę po prostu być zapatrzony w zło. Zapatrzony, skoncentrowany, ale nie w demona, teraz mamy kozę z rogami, czy tam pentagram, tylko w owoce działania jego we mnie. I to jest otwierające na przestrzeń złego ducha. Niektórzy przeklinają, mówią, co z tego. To jest właśnie otwieranie serca swojego na wulgarność, na chamstwo, na arogancję, na cynizm. I zły duch to wykorzystuje, żeby wejść do serca. Więc w takich sytuacjach, jeżeli mam taką postawę i ktoś na mnie rzuca urok, klątwę, to w tym momencie ja jestem podatny. Ja współpracuję ze złym duchem. A to, że ja nie współpracuję w tej klątwie, no to jest inna sprawa. Tylko ja współpracuję z tym światem złym, gdzie właśnie jest demon kłamstwa ojcem i jeżeli wpuszczam, to wpuszczam. To jest jakby jedno, co chcę powiedzieć. Czyli nie może być tak, że bez mojego udziału, jeżeli jestem w Bogu cały, On jest moją siłą i potęga Chrystusa we mnie, obecność Maryi ochrania mnie naprawdę przed klątwą. Mogę stąpać po wężach i się tego zupełnie nie bać.
Natomiast mogę ci powiedzieć, że ja również czytałem, słuchałem, czytałem o takich sytuacjach, że bez zgody, tak się komuś wydaje, że bez jego zgody zły duch wszedł w jego wnętrze, że była jakaś klątwa, która sprowadziła na jego życie demona i nie mógł się z tego wyzwolić. Były dziesiątki egzorcyzmów, setki, które dopiero wtedy doprowadziły do uwolnienia. Nie znam takiego czegoś z mojego doświadczenia. Nie znam księdza, który ma takie doświadczenie osobiste, bo to, że poczytał, czy coś, co innego. Dlaczego to jest ważne, co teraz mówię? Dlatego, że prawdopodobieństwo, ja nie chcę wątpić w to, że tak może być, ale prawdopodobieństwo jest tak znikome, że tym się w ogóle nie należy przejmować. W ogóle nie należy się tym zajmować. To jest 0,000, nie wiem ile po przecinku tych zer i dopiero będzie 1. Taki jest mały procent tego, że taka sytuacja mogła nastąpić. To zobaczcie, że się ludzie nie przejmują tym, idą do ołtarza, nie przejmują się, że będzie rozwód, a badania pokazują, że ci, co współżyją przed ślubem, w 50% się rozwodzą do pierwszej Komunii Świętej. Czyli ci, co się wypróbowywali wcześniej. 50%. 50%. A tutaj chcesz się zajmować czymś, co jest 0,0000 i tam może kiedyś ten jeden się pojawia. To w ogóle szkoda czasu na to. Ludzie się, zobaczcie, powinni się czymś zajmować konkretnym, bo tu jest pół na pół, a się nie przejmują duchowo. Pokazuję to tylko jakby, żeby nie dzielić włosa na czworo, bo ci to nic nie da, tylko w lęki się wchodzi zupełnie niepotrzebnie. Okej, to jest moje wyjaśnienie. Piszcie swoje, macie swoje doświadczenia. Być może ktoś z Was powie, ja taką osobę spotkałem. Dalej się nie znamy osobiście. Będzie to kolejna osoba, która dołoży się do tego, że są takie sytuacje, świadectwa gdzieś tam, gdzieś tam. Ale macie jakiś inny obraz, wyjaśnienie. Zapraszam, żebyście pisali w komentarzach. Komentarze są do Waszej dyspozycji. Tymczasem kciuk w górę. Proszę, żebyście subskrybowali nasz kanał dla dzieci. Mocni w duchu dzieciom. Nie wiem, czy znacie ten kanał. Kto z Was go nie zna, zachęcam, żeby wejść, bo codziennie jest coś dla dzieci, takich w wieku od 4-5 lat do 10. Bardzo fajne propozycje od Mocnych w Duchu. Subskrybujemy Mocni w Duchu dzieciom i do usłyszenia. A jeszcze możecie posłuchać. Tutaj jest poniżej bardzo dobry teledysk. Daj mi usłyszeć Twój głos. Zachęcam.